W tej chwili, prawda, dyskutujemy, czy ta pomoc dla powstania była możliwa i na przykład sam Churchill był w bardzo trudnej sytuacji, bo przecież, prawda, to była koalicja i nagle to powstanie, prawda, spowodowało bardzo, powiedzmy, dziwną sytuację, bo mogło dojść do tego, że Stalin by zawarł pakt z Hitlerem. Więc tutaj, prawda, historycy to naprawdę mają ciężki orzech do zgryzenia. I tutaj wszystkie, prawda, dywagacje na ten temat, że powiedzmy, dlaczego Stalin odmówił pomocy i tak dalej, i tak dalej, bo ta pomoc była symboliczna, dlatego że przecież była szykowana, prawda, akcja, że mieli wylądować, prawda, komandosi, prawda, przed powstaniem i którzy potem byli skierowani zupełnie na inny front. Więc tutaj ja uważam, że wszystkie dyskusje na temat, prawda, czy powstanie miało sens, czy nie, prawda, i tak dalej, schodzi na bok, bo tu chodziło o pokonanie Niemców. I tutaj właściwie ja tak patrzę na to, jak historycy to wszystko, prawda, jakoś powiedzmy uporządkują.
Warszawa została.
Dziękuję.